Wędrując na wschód od Poznania, w pobliskim Kostrzynie, żaden turysta ani mieszkaniec głodnym być nie powinien, gdyż na szlaku kulinarnym Smaki Powiatu Poznańskiego ugości go Fit Kęs.
Możecie Państwo u nas zjeść obiad, czy wypić kawę z domowym ciastem.
Fit Kęs to miejsce, które jak się je odwiedzi i spróbuje oferowanych dań, pozostawia na bardzo długo w pamięci swoje dobre smaki i apetyczne wrażenie. Domowe specjały nie mogłyby powstać swoją drogą bez tego czegoś.
Gotujemy, dlatego że po prostu kochamy to, lubimy, no i to umiemy. Nie wydaje nam się, tylko po prostu wiemy, że to umiemy.
Skoro tak mówi właściciel i szef kuchni, to z tej miłości musi wychodzić dużo dobrego i smacznego, ot choćby na obiad.
Obiady są y, takie jak w domu i to jest naszą zaletą.
Obiadowe propozycje tego kameralnego, przepełnionego zapachami miejsca ciekawie i atrakcyjnie przedstawiają się każdego dnia, bowiem
Codziennie są inne, codziennie przedstawiamy nowe menu, serwujemy gorące zupy, jak również drugie dania. Natomiast y, prócz tego y, w stałej ofercie mamy sałaty fit, nazwaliśmy, ponieważ one y, jak najbardziej trafiają do ludzi, którzy dbają o dietę.
wszystko ręcznie wytwarzane, wszystko domowymi sposobami, zdrowo, ekologicznie i fit. A co ze smakoszami rozpływających się w ustach słodkości?
Codziennie przygotowujemy świeże ciasto domowe, poza tym deserki. Deserki też są bez cukru. Jest to nasz taki produkt, którym możemy się pochwalić, ponieważ jest zupełnie ekologiczny. Jest to mleczko kokosowe z nasionami chia, do tego musy owocowe. Jakość jest dla nas najważniejsza. Myślę, że klienci to doceniają, ponieważ wracają do nas i mamy gro klientów stałych, którzy odwiedzają nas codziennie.
W smacznej i bogatej ofercie tego zakątka smaku na kostrzyńskiej mapie są też przetwory, których niejedna babcia by się nie powstydziła.
W stałej ofercie mamy powekowane zaprawy tak zwane, według babcinych przepisów i są to Warzywa kiszone, nie tylko ogórki, ale również inne warzywa, również marynaty, czyli grzybki w occie, cukinia w occie, co nie każdy może nawet wiedzieć, że tak można zrobić. I rybę na przykład robimy opiekaną w zalewie octowej, która tutaj jest naszym, nazwę to, hitem.
Miejsce sympatyczne, nieduże, ale za to z serdecznym bagażem pozytywnej energii, smaku i uśmiechu. Kto odwiedza na co dzień Fit Kęs?
Naszymi klientami i gośćmi również są y, ludzie, którzy y, bardzo są zapracowani, y, wracają z pracy późno. Skończyły się czasy, gdzie mamy gotują same w domach. Panie pracują dużo, więc bardzo chętnie trafiają do nas, ale również osoby starsze, którym, tak prawdę mówiąc, po prostu nie opłaca się robić jednej zupki.
I mimo tego całego pozytywnego zamieszania wokół fit, zdrowotności potraw, ekologii i dbałości o jak najmniejszą liczbę kalorii, to w Fit Kęsie regularnie powracają przesmaczne i lubiane dni, kiedy
Dzieci też mają tutaj swoje uciechy, bo co poniedziałek na przykład przygotowujemy naleśniki. I wtedy y, mamy z dziećmi tutaj do nas trafiają i nie tylko, bo, no bo naleśniki przecież wszyscy lubimy.
na szlaku kulinarnym Smaki Powiatu Poznańskiego warto odszukać, wstąpić i posmakować specjałów lokalnych mistrzów kuchni. Dzisiaj zapraszamy do Kostrzyna, polecając kuchnię i jej smakowe wariacje spod znaku Eko Smak Fit Kęs.